Siemaneczko moi drodzy, chciałem Was zaprosić na kilka minut y, materiału z zastosowania odświeżacza do fug. Y, moi drodzy, kilka sposobów używania tego preparatu y, Wam podam. Można bezpośrednio z użyciem tej gąbki po prostu jechać po fudze, wyczuć moment, zmywać z płytki. Próbowałem tak robić, jest to bardzo trudne, dlatego że po prostu pomalujemy duży kawałek płytki. Jeśli zrobimy to za wcześnie, znaczy zaczniemy za wcześnie myć y, płytkę, potrafimy i ściągnąć ten preparat y, z fugi. Zobaczycie na nagraniu za chwileczkę. Ja po prostu, y, to jest moja trzecia łazieneczka, no robiłem dwie większe kuchnie. Najlepiej jest moim zdaniem okleić. Ja się bawiłem jeszcze tą gąbeczką, najlepiej jest to tutaj odciąć, wziąć po oklejeniu pędzelek. Po fudze po prostu bardzo szybko to pójdzie. Po wyschnięciu zerwać taśmę. No i jeśli gdzieś tam powiedzmy, żeśmy się cofli z tą taśmą, można to namoczyć i po prostu gąbeczką i ściągnąć to. Moim zdaniem, no jest to niby czasochłonne, ale powiedzmy za godzinę czy za półtorej jesteśmy w stanie naprawdę dużą powierzchnię okleić. Spokojnie malujemy, zostawiamy do wyschnięcia, odrywamy taśmę i naprawdę ładnie to wygląda. Na tych płytkach, które robiłem, no to już kilka lat mają, chyba coś koło dziesięciu. Też jakość tych płytek jest powiedzmy taka, no już przymatowiały, kiedyś wyglądały pięknie. Tak mi się wydaje. Jak to czarny kolor oczywiście. No więc co moi drodzy, jeśli macie jakieś fugi, które się powiedzmy odbarwiły, zniszczyły lub kolor wam nie odpowiada, szczególnie na małych powierzchniach, polecam wyczyścić oczywiście fugę, wyczyścić płytki, okleić, odciąć tutaj, wylać do kubeczka, oczywiście wymieszać, pędzelkiem ładnie rozprowadzić, równomiernie wygładzić, zaczekać chwilkę, bo to dosyć szybko wiąże, yy, zerwać taśmę i, i fuga jak nowa. Tyle moi drodzy, zapraszam Was na kolejne odcinki, subskrybuj kanał, cześć.